Cześć, zapraszam na drugą randkę z Mitsubishi Outlanderem P H E V lub Fiu. Na wstępie wyjaśnię, że druga randka to wymyślona przez moją partnerkę nazwa na format, który wcześniej roboczo nazywałem krótko i na temat. Raz na jakiś czas w moje ręce trafia samochód, którym już jeździłem, ale być może jest w innej wersji albo po jakimś faceliftingu. W trakcie mojego spotkania z takim samochodem może się okazać, że zmiany są na tyle nieznaczne, że szkoda waszego czasu i mojego czasu również na nakręcenie całego dziesięciominutowego testu. Szczególnie, że będę odsyłał do tego, co opowiedziałem już wcześniej, ale to jest dobry sposób na sprawdzenie, co się tak naprawdę zmieniło. Outlander P H E V po faceliftingu trafił do mnie no, na moje własne życzenie. Po tym, jak przyjemnie rozczarowałem się zwykłym Outlanderem po faceliftingu, ale niestety P H E V nie zmienił się aż tak bardzo, jak się tego spodziewałem. No dobrze, ale co się zmieniło? Oprócz wyglądu zewnętrznego, co będziecie oglądać teraz w przebitkach, wewnątrz poprawiono trochę. Co tu poprawiono? Tu mamy jakieś inne guziki, tu mamy trochę takich materiałów przypominających skórę, ale niekoniecznie będących skórą. Jest skórzana kierownica, ta kierownica jest taka grubsza, jest na niej y, chyba więcej przycisków i te przyciski jakoś inaczej wyglądają i y, to są te główne zmiany. Kierownica jest też ogrzewana, tu jest przycisk na dole, mogę włączyć sobie y, ogrzewanie. Poza tym samochód jest lepiej wyciszony i to też zauważyłem w zwykłym y, Outlanderze, pod warunkiem, że oczywiście pracuje w trybie mm, elektrycznym, bo jeżeli włączymy silnik, to robi się głośniej. Niestety nie zmienił się też system inforozrywki i nie zmienił się zasięg. Jeśli bardzo się postarasz, wyciągniesz z akumulatorów jakieś trzydzieści pięć, może czterdzieści kilometrów. Yy, najlepiej, jeśli w ogóle wyłączysz do tego klimatyzację, no ale w moim przypadku klimatyzacja lub ogrzewanie jest włączona w samochodzie przez jakieś hmm, trzysta sześćdziesiąt dni w roku. W tej chwili mam ustawioną klimatyzację na dziewiętnaście stopni, na zewnątrz jest dziesięć stopni i gdybym ją wyłączył, to zasięg z obecnych dwudziestu dwóch skacze do dwudziestu dziewięciu, ale włączę z powrotem klimatyzację. Poza tym, żeby uzyskać ten dobry wynik, warto korzystać z odzyskiwania energii. Tu do tego służą te manetki. Tu się nic nie zmieniło, ale w Polsce trudno się jeździ eko, ponieważ kiedy ja staram się trzymać odpowiedni dystans od poprzedzającego pojazdu, żeby zostawić sobie miejsce na zwalnianie, na toczenie się, to natychmiast w to miejsce Ktoś się w-, wcina. No i wtedy ja muszę hamować i całe moje odzyskiwanie energii diabli biorą. Poza tym, umówmy się, w Polsce mało kto jeździ po mieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc trzeba jechać razem z ruchem, bo jeśli ja nie będę jechał razem z ruchem, to wtedy wszyscy mnie strąbią, będą zajeżdżali drogę, hamowali, stukali się w głowę, w czoło. Panie, co pan robisz, dlaczego pan jedziesz tak wolno? Także w normalnych okolicznościach realny wynik na jednym ładowaniu na akumulatorach to jest około trzydziestu kilometrów. Poza tym Outlanderem P H E V, nawiasem mówiąc, nie wiem czy widzicie, ale wszystko mnie wyprzedza. Poza tym nadal trzęsie nim na poprzecznych nierównościach. Klapa bagażnika nadal otwierana jest siłownikiem, który został zaprojektowany przez inżyniera, a designer nie miał tu nic do gadania. A gdyby tego było mało, to jeszcze są ceny. Ceny Outlandera P H E V w Polsce zaczynają się od dwustu sześciu tysięcy złotych i to nie jest górna granica. Tymczasem na zachodzie P H E V kosztuje tyle co diesel, czyli około czterdzieści tysięcy euro, więc w Polsce zakup tego samochodu nie bardzo się opłaca. Do tego na zachodzie na samochody elektryczne i hybrydowe są, chociaż coraz mniejsze, dopłaty i lub zwolnienia z podatków, a u nas w niektórych miastach, no cóż, można parkować i wjeżdżać do strefy ograniczonego ruchu. Hmm, to tak jakbym koniecznie musiał jeździć traktem królewskim w Warszawie, bo to taka autostrada przez miasto, e, tylko że wtedy i tak muszę mieć do tego specjalny identyfikator, bo gdyby ktoś mnie zatrzymał, to muszę temu komuś udowodnić, że przecież jadę samochodem o napędzie elektrycznym lub hybrydowym, no bo nie uwierzą, jak zobaczą Outlander P H E V i przeczytają w dowodzie, więc muszę mieć identyfikator. Niestety, po drugiej randce ze smutkiem stwierdzam, że dzieci to z tego nie będzie. No dobrze, ale żeby nie było, że tylko skopałem biedne Mitsubishi, za co pewnie zapłacili mi Niemcy, jak pewnie niektórzy z Was będą podejrzewać. No to mam do Was pytanie, żebyśmy się razem czegoś dowiedzieli o sobie i o tym samochodzie. Co by sprawiło, że zdecydowalibyście się na zakup samochodu o napędzie elektrycznym lub hybrydowym? Czy byłaby to cena, czy zachęty, czy może jakiś, nie wiem, większy zasięg? Dajcie mi znać w komentarzach pod filmem, a ja idę oddać to cudo japońskiej techniki i przesiąść się w kolejne dla odmiany hybrydowe. Cześć!